Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Dzisiaj agrodniówka pokazowa. Dzisiaj jest dzień pokazów u nas na gospodarstwie. Korniki stoją, czekają. Bobik stoi, czeka. Jest trochę tych maszyn już na placu. Już dosłownie za godzinę, dwie zaczną się zjeżdżać już kolejne maszyny. Jest Massey, zgrabiarka, owijarka, prasa. No jest, naprawdę, jest już tych maszyn. A tak jak mówię, będzie jeszcze więcej. No i tak, ja muszę wydmuchać naszego <laughs> dojcyka, bo wygląda najgorzej ze wszystkich, bo jest po prostu brudny. No ale robił, nie było czasu go umyć, więc muszę go wydmuchać. Chociaż go obdmucham szmatką, zaraz go przejadę. Po prostu powycieram. I że tak powiem tyle, no. Umyć go nie umyję, nie będzie igły, tak jak w tamtym roku, bo w tamtym roku udało mi się ładnie umyć na pokazy. No w tym roku tego nie zrobię, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie mam ciasiu. A jak się nie ma ciasiu, to trzeba sobie kupić rower zawczasu. <laughs> Dobra, słuchajcie, biorę dojca pod kompresor, idę go wydmuchać dobrze. Później jeszcze szmatką się dotrze i jakoś będzie wyglądał. <laughs> Fajny, nie? Nie. Pasuje? Pasuje. To dobrze.
Halo, halo, zapraszamy! Ladies and gentlemen, panie i panowie!
Witam wszystkich bardzo serdecznie, można powiedzieć, na pierwszych takich pokazach zielonkowych u Agro Kuzynów, gdzie możecie zaobserwować właśnie mieszanki, wszelakie maszyny, wszystkie, czy to trawy, czy kukurydza, która tu będzie dzisiaj zasiana, czy te maszyny, które będziemy używać, to wszystko będzie omówione, wszystko będzie w pracy zaprezentowane. Są również przedstawiciele z każdej firmy, więc jeżeli ktoś chce dostać jakąś większą ilość informacji, na pewno tych informacji dostanie. Ja teraz oddaję głos Remigiuszowi i przechodzimy do omówienia mieszanek, które są za mną.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Remigiusz Waligura. Jestem z firmy Wronkowski Nasiona. I nasza współpraca z Krzysztofem zaczęła się od prostego wyzwania. Nie mam dobrych gleb, nie mam wody, a ma być pasza. Mieszanka Turbo Torbo nasiona i z tego co widziałem, 10 cm ma? 10 cm ma. 2 tygodnie? 2 tygodnie. To jest energia i wigor i nasion, wysokiej jakości nasiona. 10 cm.
Zacznie, powiedz krótko o modelu.
200 kg polifoski jesienią.
Mhm.
No.
Przepraszam, <laughs> mogę zdjęcie?
I na wiosnę 200 kg saletrzaku, koniec.
A, no to tylko to.
To wszystko.
A no to dobrze. I to kosiłeś jeszcze na tym, na jesieni, no nie?
To gitara. Słucham?
Kosiłeś to na jesieni.
Tak, na jesieni było koszone, nie?
A. Lepiej mieć dwa takie lepsze pokosy niż taki jeden.
No to jest poplon typowo, nie?
No właśnie, no.
To nie jest zrobione, to jest koszone po prostu przy okazji, że to jest poplon, nie?
No wiadomo.
Także...
Ja też mam bydło ten, no krowy akurat mleczy, no to akurat obornikiem to też tam nie ma problemu, nie?
Mhm.
A obornik warty w tych czasach.
No. To cenny towar, cenny.
Tak.
Face it with a smile, there is no need to cry for trifles more than this. Will you still recall my name and the month it all began? Will you release me with a kiss? Have I tried to draw the veil? If I have, how could I fail? Did I fear the consequence? Days.
Mogę zdjęcie?
Pewnie. O, w końcu odpowiedni ciągnik do tej maszyny. Teraz to idzie. Zobacz jak idzie, widzisz? To odpowiedni ciągnik musi być po prostu, wtedy idzie. Słuchajcie, jest już po pokazach. Ja wracam odpiąć siewnik. Nawet nie mam zasianego całego tego pola. Ja mam zasiane tyle, ile widzieliście na pokazach, ci co byli. Mam zasiane jak na razie tylko ten kawałek. Może wieczorem zasieję resztę, może jutro, nie wiem. Na razie, że tak powiem, wali mnie to. Jadę odpiąć, bo jadę się jeszcze podstawić pod talerzówkę. Ale tak kilka słów po całej imprezie. Mega dziękuję wszystkim za obecność, jak i firmom, tak i wam, którzy byliście tu odwiedzać. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym wszystkim, a najbardziej frekwencją. Nie spodziewałem się aż tyle osób, więc bardzo się cieszę, że tak to wypaliło. Powiem wam tak, w przyszłym roku będzie jeszcze grubiej, to już wiem. Bo już mamy jakieś tam nowe doświadczenia z tego płynące, nowe pomysły i będzie jeszcze grubiej.
Jedziesz do domu?
No odpinamy, nie?
No to my odepniemy, także nie ma problemu, jak sobie walczyć.
Ale ty też jedziesz do domu teraz?
No też, no przecież to trzeba poładować, nie?
No, jak to zrób tak, to
No to jedziemy.
Widziałeś, nawet Asia przyjechała.
Wiem, aż w szoku byłem.
Chodziła z Agnieszką z tym, ze serami potem.
A no niech widzi, że się u nas dzieje.
Sama zaproponowała, że przyjedzie.
No i fajnie.
Myślałem, że ona do tego to tak
No widzisz, jak się możesz pomylić.
niechętnie, ale...
Kuźwa, tonę trzeba kupić konkretnie, koniecznie. Witam was wszystkich dnia kolejnego. Dostajecie to w tym samym filmie z pokazów. Ponieważ no ta działka, no chcę to skończyć, zamknąć temat tej działki. Właśnie, witam was dzień później. Kończymy siewy tutaj, ponieważ wczoraj najzwyczajniej w świecie brakło na to czasu. Kto był do końca, ten widział, jak ciężko tutaj było zerwać tą trawę. I naprawdę było trzeba się tutaj napracować. Tata jeszcze teraz też doprawia naszą talerzówką. Jak widzicie, został Falcon u nas. Tak, no właśnie, żeby to na spokojnie sobie zasiać. Więc został ten Falcon na spokojnie, bo był zasypany. Będzie tam odebrany jakoś w przyszłym tygodniu. No mniejsza. W każdym razie kończymy się Falconem. Ale tak jak już to runo co było, czy talerzówka odjechały do samego końca też. I to ogromne podziękowania dla firmy SMAgro i całego McCormick Polska. Zostali do samego końca. Na samym końcu podpięliśmy właśnie McCormicka 175 koni pod bezorkowca, tego mojego runera. I on tutaj dzielnie powalczył. I powiem wam tyle, co do tego McCormicka, skubany ma uciąg, 175 koni, a zerwaliśmy tutaj po tej trawie na dwa razy. Przejechaliśmy raz na 15 cm runerem, później jeszcze raz na maksa i naprawdę przeszedł i to wyrównał. Także kto był do końca, bo do końca została, można powiedzieć, garstka ludzi, ale byli chłopacy, którzy też zostali do samego końca, także widzieli, no co tutaj się działo. No i McCormick naprawdę tutaj, można powiedzieć, że mnie uratował, bo dojcem bym tak tego nie zerwał. No brakuje mu koni, nie będziemy się oszukiwać, 140 koni na taką ziemię, jeszcze na tak suche warunki, bo jest popiół, jest naprawdę popiół. Jutro ma padać, dlatego chcemy dzisiaj to zasiać. Okej, stoję prosto, w miarę. Siej na nawigacji, nawet znaczniku widzicie, nie używam. Tylko jadę całość na nawigacji.
Jutro ma padać, więc no dlatego dzisiaj chcemy to zasiać. Niech już pada w zasiane, niech to ziarno wtedy łapie tą wodę. No zobaczymy, co z tego będzie. Poligon jest niezły, naprawdę niezły. Też widzicie, nie jadę szybko, bo tutaj te darnie, jeszcze to wszystko, no nie jest równo. To jest minus właśnie trawy, że robi się taki dywan, naprawdę. I to zobaczcie, tylko rok była ta mieszanka, a zrośnięta. Całe nawożenie teraz dajemy w podsiewacz, ponieważ no nie miałem tu możliwości rozsypania nawozu wcześniej. Dlatego po prostu idzie całość w podsiewacz, a idzie no wymieszane dwa nawozy, polifoska piątka, bo akurat taką miałem, więc polifoska piątka. No i z racji, że jest w niej mało azotu, to dorzuciłem jeszcze saletrzaku, więc w sumie proporcje, żeby wam kuźwa nie skłamać, teraz 3 do 2 na większą ilość polifoski. Później najwyżej dorzucimy też jeszcze trochę azotu, jakieś saletry, czegoś tam na łeb po prostu. Niech to na razie się bujnie. No bo jest popiół. No i jest pobojowisko. Nie ma co ukrywać, po tej trawie zawsze jest ten minus. I teraz tak, może czemu nie striptillem? No nie, bo jest ciężko później też zniszczyć tą trawę, mocno odbija, tu też będzie odbijała. Tu będzie trzeba naprawdę dawać perzowe dawki no nikosulfuronu, żeby to dobrze spalić. Ale myślę, że damy radę jakoś, no już trochę z tą trawą też zawsze działam i lepiej, gorzej to wychodzi, zawsze te doświadczenia jakieś się zbiera. No i dlatego też no nie lecimy w striptillu tutaj tego, tylko lecimy w bezorce. No było ciężko to zerwać, słuchajcie, no był podpięty tutaj ten Massey pod mojego runera, bo Runo, ten cały zestaw, no to po prostu nie była konfiguracja na te warunki i po prostu sobie nie rodziło. Nie ten wał, to w Runo był wał oponowy i no nie było opcji, no nie ta konfiguracja, nie na te warunki. A przyjechał mój runer z wałem daszkowym i już to zaczęło wyglądać dobrze. I przyszedł tutaj właśnie, podczepiliśmy na początku runera pod Masseya, 220 koni. No i co? No i miał co robić. Był wpakowany na maksa i naprawdę miał co robić, nie miał lekko. No i teraz tak, czemu później McCormickiem uprawialiśmy, nie Masseyem? Ekipa z Euromaszu. No po prostu już pojechali do domu, no chcieli też, wiadomo, sobota, popołudnie, każdy tam coś miał zaplanowane.
Więc po prostu no już pojechali na siedzibę firmy. No tutaj, tak mówię, podziękowania dla SMAgro i dla całego McCormick Polska, ponieważ chłopacy zostali ze mną do samego końca i pouprawialiśmy tutaj to, żeby to całe przeryć. Także Makuś naprawdę spisał się wzorowo. I to było, no brakowało tu koni pod tą maszynę, nie ukrywajmy, 175 koni to jest za mało na takie warunki pod bezorkowca 3 metry. Ale dał pięknie radę, naprawdę dał radę. Także ja jestem zadowolony, jest to przeryte. Zasiejemy w popiół, w niezłe pobojowisko. Ale mam też cichą nadzieję, że naprawdę jutro będzie padać, tak jak zapowiadają. I coś z tego będzie. Coś, no musi być, nie ma innej opcji. Rowek siewny jest praktycznie każdy czysty, więc myślę, że będzie. Po prostu przypilnować tutaj to z chwastami i myślę, że będzie git. Ale podsumowując to wszystko, powtórzę to jeszcze raz. Ja jestem bardzo zadowolony. Jeżeli ktoś nie jest usatysfakcjonowany, napiszcie to w komentarzu, że zabrakło tego czy tego, mogło być jeszcze to czy to. O. I możecie to tak po prostu podsumować. Tu jeszcze są. A są jeszcze, tylko że jest bardzo mało. Dobra. Dosypiemy, bo już nie mam termika więcej. Możecie mi napisać tutaj w komentarzach pod tym filmem, kto z was był. Odmeldujcie się, że tak powiem, w komentarzach. Napiszcie swoją opinię, swoje odczucia po całej imprezie. Może właśnie jakieś sugestie, co byście zmienili. To na pewno część z tych głosów będę uwzględniał po prostu w przyszłym roku w organizacji tego wszystkiego. Każdemu z was no na pewno tam nie poświęciłem tyle czasu, ile każdy by sobie życzył, ale no kto z was był, widział, że no miałem trochę do poogarniania, żeby to wszystko grało tak jak powinno. No ale tak to jest samo życie. Kończymy już tutaj siać i teraz tylko czekać na upragniony deszczyk.
I co dalej będziemy wam pokazywać, co tu się będzie działo. Skończone. Zasiałem poligon jak trzeba. Kurde, nie no, jest niezłe pobojowisko. No i przede wszystkim pustynia. Coś tam jest tej wilgoci. Coś tam, coś tam, ale to jest mało. To jest wszystko popiół. Zasiane. Wszystko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za obecność. Trzymajcie się, na razie i cześć.